Cześć, nazywam się Kacper Widuch i od dwa tysiące osiemnastego roku jestem absolwentem geodezji i kartografii na Wydziale Geodezji Górniczej i Inżynierii Środowiska na A G H w Krakowie. Obecnie studiuję na tym samym wydziale specjalność geoinformatyka, fotogrametria i teledetekcja. Po pierwszym semestrze studiów magisterskich otrzymałem możliwość wyjazdu do Europejskiej Organizacji Badań Jądrowych CERN w Genewie i z możliwości tej oczywiście skorzystałem, studia magisterskie odkładając na, na później. Natomiast w związku z panującą obecnie pandemią COVID dziewiętnaście i tym, że A G H przeszło na tryb nauczania zdalnego, miałem możliwość kontynuowania tych studiów w poprzednim roku i w obecnym i miejmy nadzieję ukończenia ich, ich w najbliższych kilka miesięcy. Zawodowo w CERN zajmuję się kalibracją, przygotowaniem, testowaniem oraz walidacją nowych systemów pozycjonowania i monitorowania pozycji komponentów Wielkiego Zderzacza Hadronów, a także weryfikacją geometrii jego komponentów, komponentów takich jak kolimatory czy też magnesy nadprzewodzące. Tak naprawdę w pracy zawodowej um, wykorzystuję pełne spektrum technologii i metod oraz wiedzy, którą uzyskałem na, na naszym wydziale. Dodatkowo uzupełnioną oczywiście szkoleniem, które odbyłem w CERN. Jest to jednak dość specyficzne miejsce pracy, więc musiałem nauczyć się o wiele więcej. Natomiast to, co poznałem na wydziale, wykorzystuję, wykorzystuję na co dzień. Dodatkowo, jeśli chodzi o to, co było dla mnie ważne na studiach, jeśli chodzi o program i to, co, to, co uważam, że było najistotniejsze, przynajmniej w moim przypadku, była możliwość wyjazdów zagranicznych, takich jak programy Erasmus, jak konferencje oraz, oraz wyprawy w celach pomiarowych. Jeśli chodzi o sam, sam program, uważam, że bardzo istotnym jego punktem dla każdego powinien być język angielski i swobodne poruszanie się w nim, zwłaszcza, zwłaszcza dla inżynierów. I nie mówię tutaj nawet o wyjeździe zagranicznym, nie każdy musi chcieć wyjeżdżać za granicę, natomiast jest to podstawowy język um, w nauce, jest to podstawowy język, w którym prowadzi się konferencje, w którym posługuje się środowisko międzynarodowe. Tak? Jeśli miałbym powiedzieć, co najbardziej, co najlepiej wspominam ze studiów, to na pewno możliwość wyjazdów, zarówno tych krajowych, jak i międzynarodowych, a możliwość uczestniczenia w wyprawach, którą jedną z takich wypraw miałem przyjemność prowadzić, Bar dwa tysiące osiemnaście w Jordanii, gdzie połączyliśmy um, geodezję z archeologią, dokumentując stanowiska archeologiczne z czasów rzymskich i, i dawniejszych.
Um, I zdecydowanie to jest dla mnie największa wartość dodana studiowania na naszym wydziale. To, że geodezja umożliwia nam wyjazdy w różne ciekawe miejsca, poznawanie ciekawych ludzi, a i przykładanie ręki do projektów, które również pozwalają zachować nasze dziedzictwo kulturowe, ale też i rozwijają inne technologie, ponieważ e, a przykładowo w CERN no, muszę współpracować z różnymi specjalistami, in-, inżynierami z innych dziedzin, mechanikami, mechatronikami, optykami i studiując geodezję da się naprawdę znaleźć pracę w każdym, um, w każdej dziedzinie, w jakiś sposób się połączyć z każdą dziedziną, która może nas interesować i przez to być bliżej a zagadnień, które po prostu nam się podobają. Nasz wydział umożliwia nam być gdzie chcemy, wyjeżdżać gdzie chcemy i naprawdę warto z tego korzystać. Um, warto się otworzyć, warto być aktywnym, bo to po prostu procentuje.